Dopiero jak ja się oszytowiałam, to dopiero patrzę, że ludzie jeszcze żyją. Koła tramwajowe były jakieś olbrzymie dla mnie wielkie, z osią. I one były też jakoś porozrzucane. Za głowę przyduszony człowiek i nie można go wyciągnąć. Staraliśmy się unieść ten tramwaj. Szczecin stolica Pomorza Zachodniego. Od 1945 roku w ramach pojałtańskiego porządku należy do Polski. Znalazło tu swój dom dziesiątki tysięcy ludzi. O przyszłość tego miasta toczą się do końca lat 60. spory między Niemcami a Polakami. Szczecin, jak wszystkie przyłączone do Polski miasta, funkcjonuje dzięki poniemieckiej infrastrukturze technicznej. Dlatego jeszcze w latach 60. kursują po szczecińskich torach przedwojenne niemieckie tramwaje, których zwycięska Armia Czerwona nie zdołała wywieźć. 7 grudnia 1967 roku na ulicy Wyszaka niedaleko Wałów Chrobrego i Wyższej Szkoły Morskiej wydarzyła się największa katastrofa w historii europejskiej komunikacji tramwajowej. 15 osób zginęło na miejscu. Był mglisty, mokry poranek. To było 7 grudnia 1967 roku, godzina czwarta rano. Zgłosiłam do dyspozytora, że tym wozem nie wyjadę, dlatego że ten wóz e, bardzo miał usterki i e, że nie jest zupełnie sprawny, tak jak powinien wóz być sprawny. Mnie się nigdy nie spieszyło. Brat był bardziej taki sprężysty. I on zawsze wychodził przede mną. W tym dniu również wyszedł przede mną, ale to po prostu minimalny czas. Zdążyłem na ten sam tramwaj, co i brat. Tramwaj przed wyjazdem z zajezdni został na życzenie motorniczej dokładnie sprawdzony. Technik nie stwierdził żadnego uchybienia. Wsiadłem na placu żołnierza do tramwaju do Szóstki. Gdzieś około godziny 6.30. Po prostu tramwaj stał dosyć długo. Były trzy wagony, zapełnione ludźmi. Po prostu w dziejach stali ludzie już. Przed klasem żołnierza spadł mi ten łańcuch pomiędzy przyczepą a, a silnikami. I ten łańcuch zawisiła I pojechałem dalej. Tam był wóz i chyba dwie przyczepy. Były na nich tak winogrona. Czyli on jechał przed godziną siódmą do pracy. No mu przepełniony. To jeszcze nie było wtedy, kiedy drzwi tramwaju były zamykane, były otwarte i ludzie wisieli na stopniach. Na placu żołnierza stanęłam i my, jedzie za mną jedynka i proszę się przesiąść. jest taki obciążony wagon, nawet do tego stopnia, że są między pulmonami a silnikiem ludzie stali. No tych tak zderzeka. No ale ludzie zaczęli krzyczeć na mnie, co? Powiada pani zwariowała, tyle motorniczych jedzie, a pani jedna się znalazła. No i pojechałam. Tramwaj ponownie ruszył. Ujechał, nie wiem, może ze 100 metrów. Zaczął strasznie pędzić. I... Ta zaczęła, I czuć było taki swąd spalinizny. Dym poszedł na stalnicy i, i zapalił się, i zapaliły się kable główne, które prowadzą do o, silnika, i nie było hamowania elektromagnetycznego. I koniec. Tylko ręczny został. W tym czasie czekają na przystanku przy ulicy Wyszaka, jadący na praktykę do stoczni studenci Wyższej Szkoły Morskiej w Szczecinie. Tramwaj ten, y, zauważyli jak pędził z góry, nie zatrzymując się na przystanku. Ta zaczęła krzyczeć, żeby z tyłu puszczali piasek, tam jakiś piasek jest po prostu, który hamuje. Ale, że to był łuk, niestety, ale to nic nie pomogło. I w pewnym momencie poczułam tylko, jak uderzyłam głową o bruk. Widocznie jechałam twarzą po, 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 po bruku. I miałem twarz obtartą i tak dalej. Tu chyba zniszczone miałem wargi y, też porozbijane. Głowy właśnie miałem też, y, zdartą skórę z głowy, z tej, z tej strony, z prawej. Też blizny są do dzisiaj. Słyszałem trzask, huk y, i nie wiem, co się ze mną działo, bo dopiero się ocknąłem. Nie wiem, czy ktoś mnie wyniósł, czy sam wyszedłem, bo po prostu nie pamiętam. Raczej ktoś mnie wyniósł. Y, no bo nie pamiętam tego momentu, jak ja y, znalazłem się y, po prostu na trawniku, a nie w tramwaju, także raczej przypuszczam, że ktoś mnie wyniósł. Wyszedłem na korytarz i oni mówią straszny wypadek. Był taki okrzyk, idziemy po pomoc. Myśmy weszli przez tylny y, y, otwór okienny i stamtądśmy wyciągali te ofiary. I część tych ofiar, nie wiadomo czy przytomni, czy nieżywi, leżeli pod tym pierwszym, jak gdyby, tym przyciśniętym. Leżałam pod tramwajem, przyciśnięta, miałam nogi. I był kał mnie chłopiec ze szkoły morskiej po prostu. Ja obudziłam się po prostu tak jakbym ze snu, jakby mi się coś śniło, coś strasznego. Tak jakbym była mamo, mamo i obudziłam się, a to była prawda. Miała prawdopodobnie zmiażdżone nogi, jednak y, wzywała pomocy i tam właśnie pod to rusztowanie, pod y, y, tramwaj wczołgał się właśnie jeden z, z, z słuchaczy i Pocieszał ją, starał się jej dodawać otuchy, przebywając tam przez długi okres czasu. Zauważyłem mężczyznę, który w takim leżał w futerku i miał nogi obcięte. Był przypadek, nawet kiedy. Y, taksówka się zatrzymał, ale nie chciał y, zabrać tej ranny, którą trzymał na ręku nasz chłopak. Jego mało nie zlinczowali i wymusili na nim, żeby do szpitala zawiózł. Ja zapamiętałem sobie ławki, siedzenia, ławki z tramwaju leżały na ziemi zupełnie w jakimś miejscu abstrakcyjnym dla mnie. I mało tego, najbardziej zastanowiły mnie i, i to mi bardzo utkwiło w pamięci koła, Koła tramwajowe. My nigdy nie widzimy kół tramwajowych, że tak powiem, odkrytych. A, a te koła tramwajowe były jakieś olbrzymie dla mnie, wielkie, z osią. I one były też jakoś porozrzucane. To właściwie był niesamowity widok niesamowity. Zjawiła tam się, nie wiem, albo motornicza, kobieta. Albo konduktorka, nie wiem, w kamazie, była w takim granatowym czy czarnym mundurze, nie wiem, zdjęła beret z głowy i zaczęła tym beretem wycierać bok tego tramwaju, który był makabrycznie zabłocony i zakrwawiony. Powiedzieli, że z bratem jest wszystko w porządku, z tym, że na jakieś tam badania czy tam na opatrunki został zawieziony do szpitala, skąd, yy, co ja nie wiedziałem, do jakiego to szpitala były zawiezione, bo po prostu wtedy do różnych szpitali wozili. Stwierdziłem, że, że pójdę do szkoły na pieszo. Przyjechał dźwig, no i ten dźwig poniósł ten trawę po jakimś czasie, ta, przez, przez moment podniósł i talina się zerwała. I jak, o, jak ten dźwig ruszał, chciał zdjąć, wtedy on, pamiętam, się strasznie osunął, gdzieś jakieś 20-30 centymetrów z takim trzaskiem. Był krzyk jakiegoś organizatora, żeby przestać podnosić tym słabszym dźwigiem tramwaj i poczekać na właściwy dźwig, który już przemieszczał się w miejsce tragedii. Przywieziono mi na miejsce wypadku już po dobrych godzinie lub więcej po wypadku. Znaczy, gdy już było po akcji ratowniczej. Tramwaj został zabrany i zaplombowany na wózek i zawieziony do zajezdni, gdzie w naszej obecności był rozebrany i badaliśmy po kolei silnik, układ sterowania silnikiem, ma być nastawnik. Wszystkie elementy. I przy rozbieraniu silnika stwierdziliśmy urwanie przewodu. Na zaistnieniu tego wypadku złożyło się szereg przyczyn. Po pierwsze, to y, trasa, sama ta trasa była bardzo trudną trasą. Spadek był dosyć znaczny. On sięgał pięć, y, w najważniejszym tym, y, na tym odcinku, y, w pobliżu tego łuku. Wynosił 5% to już jest znacznie spadek. Po drugie, w tamtym czasie dopuszczalne były pociągi tramwajowe złożone z trzech wozów. Teraz już tego nie ma, a wtedy tam dopuszczalne. Po trzecie, były bardzo przeciążone. Na ogólną ówczesną niemoc akcja ratownicza przebiega nadzwyczaj sprawnie. Marsarnicza najpierw próbowała Wzbudzić hamowanie elektromagnetyczne, potem dopiero zaciągnęła hamulec ręczny, a tam czas był bardzo krótki, liczący się w sekundach. Chodziło o zbadanie, czy hamulec pomocniczy ręczny mógł doprowadzić do zatrzymania tego tramwaju, gdyby był hamowany. Hamulec ręczny w tramwaju znajduje się, czy w przyczepie znajduje się w takim miejscu, że motorniczy mógł tam nie dojść po prostu, a dopiero tamtą dźwignię odłożyć i kręcić hamulcem. To było po prostu nie dałby rady, nie doszedłby. Także tutaj działanie hamulców pomocniczych by nic nie dało. Śledztwo nie było w stanie wyjaśnić do końca na ile, w jakim czasie podjęta została próba. Zatrzymania pociągu przez, przez uruchomienie tych hamulców ręcznych i czy były te hamulce ręczne wykorzystane we wszystkich trzech wagonach. Były odpowiednie przepisy wydane przez kilka miesięcy przed tym wypadkiem, czy nawet może rok przed tym wypadkiem, w którym było powiedziane, że nauku przy spadku pochylenie torowiska musi być o określonej różnicy poziomu torów. Tego tam nie zrobiono, dlatego że na końcu tych przepisów było powiedziane, że nie dotyczy to istniejących torowisk. Przypomnijmy, aby zatrzymać rozpędzony tramwaj, motornicza Krystyna Presajsen miała do dyspozycji tylko hamulec ręczny, który spełnia jedynie funkcję pomocniczą. Zaleźli mnie na pogotowie i na pogotowie dostałam trzy wstrząsy psychiczne. To krzyczałam, że tyle ludzi zginęło, że, że na pogotowie przywozili to ręka, to noga, to głowa, to rozbijane ludzie. No to widziałam, że to z mojego wypadku świadoma było. Przyjeżdżałem do szpitala kolejowego. Ja już yy, yy, na oddział nie wchodziłem, bo w tym czasie już tata wychodził. No i z, zapłakany. I... Po prostu no, taki cały, jak można powiedzieć, szoku, powiedział, że brat nie żyje. Miał 17,5 roku. Dopiero życie zaczynał. I coś chciał osiągnąć w życiu, no i nie zdążył. Lekarze stwierdzili, że nawet gdyby żył, to raczej byłby nienormalny. Chociaż robili wszystko, żeby utrzymać przy życiu. Znalazłem się w szpitalu i ocknąłem się, już na tej izbie przyjęć, czy już na sali, nie wiem, operacyjnej. W każdym razie zobaczyłam swoją nogę, jaką miałam wyszarpaną tkankę mięsną. W szpitalu leżałam od 7 grudnia do końca kwietnia. I ponownie wróciłam do szpitala w lipcu, dlatego, że w jednym miejscu przeszczep się nie udał. Czyli w sumie czyli pół roku byłam w szpitalu. W tym wypadku oficjalnie zginęło 15 osób nie wiadomo ile dokładnie zginęło bo mogło umrzeć za dwa dni czy za pięć czy za miesiąc ale oficjalnie jest podanych piętnastu. co siedmiu leży w jednym miejscu w którym również leży mój brat wypadek ten nie był nagłośniony w gazetach i społeczeństwo nie za dobrze się orientowało tylko z plotek wiedział że były ofiary do końca nie wiadomo ile ich było Ówczesne władze uważały, że nie należy nadawać chyba takim wypadkom rozgłosu. Śledztwo zostało umorzone przede wszystkim z tego względu, że nie można się było dopatrzyć winy, zawinienia jeśli chodzi o, o obsługę więc załogi tego, tego tramwaju. Chciałam jeździć, ale e, niestety psycholog mnie do, nie dopuścił w ogóle do pracy. No tak źle się nie czułam, ale jak w tramwaj szybciej jechał, to ja... Wręcz te hamulety i zahamowałam to tak, że wotowniczy mu nie potrzeba nic robić. Jak ja już je, i ze mną już jeździł, mówi pan jak już jest, to mówi, bo będzie pani hamować, z góry to tam nie trzeba, nawet i nie ręcznie nic robić. Także yy, hamowałam, miałam te wrażenie takie, że, że może tramwaj szybko jedzie, że może się wyrzucić, że zakręć, że to, że tam to takie pod wrażeniem byłam jeszcze. Tak chyba z pół, z, do roku czasu tak byłam po takim wrażeniu. Strasznie krzyczałam w nocy. Zrywałam się i krzyczałam, że mi wciąż że się tramwaj przewraca, że ludzie giną, że ludzie krzyczą. Jak tramwaj na przykład za bardzo szybko, albo poczułam jakiś swan, to to sobie serce mi w kardle stawało. Bardzo się bałam. Miałam taki lęk, żeby tamtędy nie jechać tamtą trasą. To tak ten wypadek bardzo poważnie i wyciągnięto z niego dosyć daleko idące wnioski. No, pierwszy to był taki, że zamknięto w ogóle tę trasę i po tych torach już przestały jeździć tramwajem. Dwa lata wcześniej w tym samym miejscu również wykoleił się tramwaj. Na szczęście nie było ofiar. Brak reakcji ówczesnych władz pośrednio doprowadził do grudniowej katastrofy. Dopiero po tej tragedii trasa ta została zamknięta dla tramwajów. Ale na decyzję miał przede wszystkim wpływ plan budowy trasy zamkowej wzdłuż odry. Zalecenia, które zostały opracowane po szczecińskim wypadku, zostały wprowadzone jako obowiązujące na terenie całego kraju. I w efekcie tych zaleceń przystąpiono do modernizacji taboru wagonów. Przede wszystkim wprowadzono dodatkowy układ hamulcowy. Niezależny od tego, czy jest napięcie w sieci, czy wagon jedzie. To był zupełnie niezależny układ hamulcowy, nieznany wówczas w Polsce i niestosowany, chociaż w Europie już była to normalność. W rzeczywistości jedynym pojazdem poruszającym się po drogach u nas to są tramwaje, które mają dwa niezależne systemy hamowania. Jeden to jest hamowanie silnikiem, no jest jeszcze hamowanie ręczne jako pomocnicze i najważniejsze to jest hamowanie elektromagnesem do szyn. Czyli jest taki zamocowany między kołami na wózkach elektromagnes, zasilany z baterii akumulatorów, uruchamiany pedałem przez motorniczego. Ten elektromagnes przykleja się do szyn i tramwaj zostaje zatrzymany. No gorzej, jak tramwaj wyskoczy z szyn. W tej modernizacji wprowadzono elektryczny napęd drzwi. No, było to rozwiązanie dosyć prymitywne, bo nie było specjalnych maszyn drzwiowych, tak jak to się teraz stosuje. Były to zaadoptowane do tego celu elektryczne wiertarki ręczne i za pośrednictwem motorowerowego. Łańcucha, napęd był przenoszony z wiertarki na drzwi, i drzwi w ten sposób się zamykały lub otwierały bez udziału pasażerów. Spowodowało to sytuację taką, bo jednak siła domykania, zwłaszcza tych drzwi, była dosyć znaczna. Z jednej strony, może to była uciążliwość, bo jeżeli pasażer tam włożył rękę, czy znalazł się między zamykającymi się drzwiami, mógł być dość mocno przyciśnięty. No ale z drugiej strony nie, nie, nie pozwalało to blokować drzwi przed zamknięciem, żeby motorniczy mógł ruszyć z otwartymi drzwiami. I od wtedy skończyły się nie tylko w Szczecinie winogrona, na tramwajach, czyli jazda na stopniach. Przypomnijmy: 7 grudnia w Szczecinie wydarzyła się najtragiczniejsza w Europie katastrofa komunikacji miejskiej. Na miejscu zginęło 15 osób, ponad 100. Doznało ciężkich obrażeń ciała. Po dziewięciu czy tam dziesięciu miesiącach wróciłam do pracy. Także już nikt o tym nie mówił, wszyscy zapomnieli. Innej wersji wypadku nie możemy przedstawić, ponieważ Prokuratura Okręgowa w Szczecinie nie odnalazła akt.